Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz FK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Białostoczanie mają pod Teatrem Dramatycznym unikalną okazję. Mogą kupić do ogrodu rośliny, mogą kupić do ogrodu wyposażenie, mogą do ogrodu kupić plecione fotele, mogą do ogrodu kupić rzeczy, które odstraszają zwierzęta, a także rośliny. Ale jeśli by chcieli, zawsze mogą kupić również to, co z ogrodu jest, czyli miody, sery, różnego rodzaju kosmetyki, które właśnie są z roślin, z ziół, z miodu właśnie i z innych darów natury. Ten jarmark trwa do jutra, do godzin późno popołudniowych. Jeżeli ktoś z Państwa chce się tu wybrać, to poza rękodziełem i poza lokalnymi przysmakami przede wszystkim będziecie mogli Państwo kupić to, co można posadzić w ogrodzie. Drzewa, rośliny, kwiaty, a także wieloletnie pnącza. Jeżeli ktoś wpadnie na pomysł zrobienia maliniaka, jak pisał Leśmian, malinowego chruśniaka, albo jakiś porzeczek lub winogron, to tutaj jak najbardziej będzie miał wyzwanie dla samego siebie. A co jest teraz modne w ogrodzie? Ano zapytamy. Tylko róże?
Tylko i aż róże. Mamy bardzo dużo odmian, nie tylko odmian, ale i takich gatunków. Od najniższych, jak miniatury, okrywowe, rabatowe, później też te wielkokwiatowe, pnące, parkowe. Cała gama od najmniejszych do największych róż. Historyczne, jadalne też mamy. No i oczywiście też różne gatunki, róże licencjonowane z takimi z nazwami, że ludzie mogą sobie sami sprawdzić też, jak dana róża może się zachowywać i tak dalej, oprócz tego, co oczywiście ja Państwu powiem. No i no co, no mamy bardzo dużo odmian.
Mam dwa pytania. Pierwsze to te róże historyczne i jadalne. Zaskoczyła mnie pani. To są takie?
Są oczywiście jadalne, takie na przykład jak Louise Odier z francuskich róż, bardzo pachnąca. No niektóre historyczne mają to do siebie, że raz kwitną, ale niekoniecznie, bo na przykład ta jak Louise Odier, ona wielokrotnie powtarza kwitnienie, te płateczki nadają się na dżemy, a są też takie, jak miałam tutaj dzisiaj, no już niestety się skończyła, Karpatia, która na owoce jest, głównie na owoce. No to z tych, ale z historycznych jest dużo odmian, tylko że Najczęściej są raz kwitnące, ale są przepiękne.
Jakie najchętniej kupują róże tutaj w Białymstoku? Które pani zeszły najszybciej?
Najszybciej to te najłatwiej uprawiające się na trudne warunki, czyli okrywowe, miniatury rabatowe. No, o takie ludzie najczęściej pytają, takie, które są odporne na złe warunki atmosferyczne i tak dalej. Ale mam też takie róże, mogę ludziom zaoferować.
A gdyby ktoś nie zdążył jutro zdążyć jeszcze do pani, to gdzie powinien szukać?
To jest w okolicach Łodzi, w Łódzkim. To jest blisko Szadku, kolonia Wilanów, firma Suaro. O, mogę tak powiedzieć, najpiękniejsze róże nasze. My trzecie pokolenie już zajmuje się różami, więc przekazujemy sobie doświadczenia już naprawdę trzecie pokolenie.
To serdecznie zapraszamy i dziękujemy za wizytę w Podlaskim.
Dziękuję, dziękuję bardzo i na pewno chętnie będę przyjeżdżać. <laughs> Dziękuję.
Tutaj w Białymstoku sprzedaję, co jest teraz, można powiedzieć.
To znaczy u nas hitem jest na przykład rozchodnik ten czerwony.
A dlaczego? Co w nim takiego jest fajnego?
Bardzo ładnie kwitnie.
I to są kwiatki tylko do ogródka, czy też na...
Może być w donicy, ale wtedy to trzeba donicę zabezpieczyć od korzenia, żeby nie zmarzło.
Okej, a gdybym chciał na balkon albo do ogródka działkowego, nie jest jeszcze za późno?
Nie, jak najbardziej można jeszcze sadzić.
Niech mi pani powie, najfajniejsze kwiaty, które najczęściej białostoczanie kupują tutaj na targach.
Goździki, trawy, wszystko co zimuje i nie potrzebuje opieki.
Czyli wszyscy ludzie robili się wygodni.
Tak. Nie potrzebuję, żeby wsadzić i zapomnieć.
I tylko takie kwiaty ma, czy są też u pani takie, czy są takie kwiaty, które są bardziej wymagające? Zioła.
To znaczy ziół akurat my nie prowadzimy, ale są na przykład, mamy trawy pampasowe, one są bardzo wymagające, bo latem potrzebują dużo wilgoci, zimą odwrotnie, jak najmniej.
Okej, a pani jest do jutra, do niedzieli, do godzin popołudniowych?
Tak.
Proszę Państwa, serdecznie zapraszam, jeśli Państwo coś chcecie na działkę, do ogródku albo przy domowym ogrodzie, tylko tutaj.
Zapraszam serdecznie.
Jakie miody, jaka jest teraz pora na miody, teraz latem i jakie te miody są najświeższe i jakie najczęściej kupowane?
No, wszystkie miody w zasadzie są kupowane, bo dużo jest ludzi i różne te gusta i smaki są. Ale ze świeżych miodów, jakie mamy, wczoraj rozlewaliśmy w słoiczki miód ze spadzią teraz akurat. Trochę głogu donosiły i spadzi. Taki ciemniejszy kolorek Jest tego miodu. To świadczy o tym, że spać. Dla jednych to jest koszmar, bo warzywa różne, roślinki różne ucierpiały przez tą spać, ale w przypadku pszczółek to są szczęśliwe, że mogły nosić coś takiego. No i my skorzystaliśmy, wyleliśmy słoiczki, już mamy w sprzedaży. Z mniszkiem był miodek, który wzięliśmy wyjątkowo w tym roku przez ponad 20 lat naszego pszczelarzenia. Pierwszy raz się zdarzyło, że 2 maja żeśmy odbierali od pszczółek miodek. Później się zrobiło chłodno i musiały pszczółki czekać, my też, bo ciągle było tak, że troszkę przyniosą, troszkę zjedzą. Teraz odbieraliśmy tak szybko, bo te chłody sprawiały, że miód mógł w ramkach stanąć nawet, skrystalizować się. Zimne takie powietrze sprawiało, że miód gęstniał, tak krystalizował się. No to tak szybko musieliśmy działać, że w dzień przy pszczółkach, a w nocy odwirowywanie tego miodu. No i mamy część świeżego, część z ubiegłego roku, a ludzie kupują różne, bo jedni lubią delikatne smaki, drudzy z kolei chcą charakterne miody, takie wyraziste smaki, to czy gryka, czy właśnie i ze spadzią. No i mamy takie miody i mamy jeszcze serię miodów z dodatkiem ziół różnych, czy soków wyciśniętych i dla pszczółek podanych, że pszczółki przerobiły to, zakonserwowały, wlane mamy w małe słoiczki, żeby można było spróbować coś innego, miodu wzbogaconego. To się rzadko zdarza, bo zazwyczaj to są tradycyjne miody, a my mieliśmy możliwość, ja strasznie lubię różne roślinki posiadać, mieć u siebie w pasiece i rozrasta się to tak fajnie, że chciało się to przekazać dalej, pokazać coś innego. Także mamy do wyboru jeszcze inne miody i zapraszamy wszystkich.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz FK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.